Witam wszystkich i zapraszam do omówienia drugiego odcinka trzeciego sezonu The Mandalorian. Uważajcie na spoilery i zapraszam do oglądania. Odcinek nazywa się Kopalnie Mandalore i zaczynamy go na Tatooine w Święto Bunta, czyli święto, na cześć którego był wyścig w Mrocznym Widmie i widzieliśmy, jak tam Anakin Skywalker ścigał się z Sebulbą. Spotykamy po raz kolejny Peli Motto, jej bandę pit droidów, R pięć, D cztery z Nowej Nadziei i jednostkę B D. Peli naciąga Rodianina na naprawę ścigacza, który, jak się później okazuje, został rozmontowany przez jej wspólników Jawów. Następnie nadlatuje Mando w swoim myśliwcu klasy N jeden. Peli pyta o Grogu, a ten pokazuje, czego nauczył się u Luke'a w akademii, czyli skacze i robi obrót. W zeszłym tygodniu Jon Favreau powiedział, że Grogu trenował u Luke'a dwa lata, co jest dziwne, ponieważ z tego, co było pokazane w Book of Boba Fett, założyłbym, że było to raczej krócej. Peli wspomina, że Grogu rusza się jak Lurmen. Jest to rasa, którą widzieliśmy w dwóch odcinkach pierwszego sezonu The Clone Wars, odcinku trzynastym Upadek Jedi i odcinku czternastym Obrońcy Pokoju. Mando pyta Peli o części do jednostki I G i okazuje się, że nawet Jawowie nie mogą znaleźć zapasowych części do tej jednostki. Zamiast tego Peli proponuje mu droida R pięć D cztery. To jest droid, którego widzieliśmy w Nowej Nadziei, który na samym początku został zakupiony przez wuja Owena, a później okazało się, że ma zły motywator i został zamieniony na R dwa D dwa. Mando zgadza się, a następnie udają się na Mandalorę. Przed wejściem w atmosferę Din Djarin uczy Grogu, gdzie znajduje się Mandalora, Concordia i Kalevala. Nauka nawigacji później przydaje się małemu, ale o tym za chwilę. Wchodząc w atmosferę widzimy, że cała planeta faktycznie jest skrystalizowana, jak to mówił Boba Fett. Kiedyś Mandalora była podobnie jak Tatooine żyzną planetą, ale wiele wojen, najczęściej wojen z Jedi, doprowadziło planetę do zmiany w pustynię, a następnie bombardowanie Imperium podczas Nocy Tysiąca Łez zmieniła ten piasek w szkło. No i tak wygląda to teraz. Mando, Grogu i R pięć lądują na powierzchni, Din wysyła droida, żeby ten przeskanował teren, lecz chwilę później kontakt z droidem znika. Uszczelnia swój hełm i udaje się w stronę, w którą poszedł droid. Zostaje zaatakowany przez Alamitów, jak się później w odcinku od Bo-Katan dowiadujemy, którzy przed bombardowaniem żyli daleko od miast, ale jako że miasta to teraz ruiny, to zasiedla się w nich dużo różnych stworzeń. Mando znajduje R pięć i widzimy wewnętrzną stronę ruin Sundari, czyli starej stolicy Mandalore, którą widzieliśmy w wielu odcinkach Wojen Klonów i w Rebeliantach. R pięć pokazuje wykres skażenia planety i Din stwierdza, że Bo-Katan miała rację. Udają się z Grogu na dół stolicy, gdzie widzimy więcej Sundari, a następnie kanały pod miastem, gdzie w Wojnach Klonów kryli się Mandalorianie pod władzą Mola. Mando znajduje stary hełm mandaloriański, a następnie zostaje złapany przez droida, który przypomina mi krab droidy z czasów wojen klonów. Grogu zaczyna ich śledzić, żeby uratować swojego tatę i docierają do loży pająka, w której widzimy masę hełmów i zbroi mandaloriańskich, stąd wnioskuję, że wielu Mandalorian, którzy wrócili od czystki, zostali przez tego droida pojmani, a następnie zjedzeni, czy może ściślej ujmując wessani, ponieważ później widzimy, że to dziwne oko, które wyszło z droida, próbuje wyssać z Dina krew. Sama jaskinia przypomina mi kryjówkę Mola na Lotho Minor, a Cyberoko i jego szkielet to takie połączenie Grievousa z jednostką I G. Grogu próbuje wyciągnąć Mando z potrzasku, lecz Cyberoko, tak to od teraz będziemy nazywać tą postać, strzela błyskawicą w malca. Grogu wykonuje skok do swojej kołyski i Mando mówi mu, żeby udał się do Bo-Katan. Podczas wydostawania się z tych jaskiń, podczas tej jego ucieczki, widzimy, że jeden Alamita próbuje go zatrzymać, ale dla Grogu to żaden problem, ponieważ szybko odpycha go za pomocą mocy. Widzimy tutaj, że ten trening u Luke'a Skywalkera to naprawdę było coś, skoro Grogu potrafi go odepchać za pomocą mocy i nie potrzebuje już tej swojej drzemki. Skacze do myśliwca N jeden i udaje się na Kalewalę. Tutaj widzimy właśnie, jak Mando wyszkolił pod względem nawigacji malca, że ten wie, gdzie znajduje się Kalevala, czy gdzie znajduje się Concordia i dokąd ma polecieć. W zamku na Kalewali droid z zeszłego odcinka informuje Bo-Katan o przybyciu niespodziewanego gościa. Ta chcąc się pozbyć na dobre Din Djarina, ponieważ ona myśli, że N jeden Starfighterem leci Din Djarin też. Wychodzi naprzeciw statkowi, lecz widzi samego Grogu i każe droidowi pobrać od Astromeka informację o tym, gdzie byli, żeby mogła pomóc Mandalorianowi. Udając się z Grogu i R pięć na Mandalorę, opowiada trochę małemu o planecie i o tym, że jej rodzina rządziła planetą przez jakiś czas. Grogu prowadzi Bo-Katan w miejsce pobytu Dina. Natykają się na więcej Alamitów, których Mandalorianka w miarę łatwo pokonuje. Następnie docierają do jaskini Cyberoka w samą porę, ponieważ cyborg zaczął pobierać substancje z ciała Mandalorianina. Bo-Katan walczy najpierw z Cyberokiem, a później za pomocą mrocznego miecza pokonuje cybernetyczne ciało. Głowa udaje się do droida, ale ta maszyna też zostaje pokonana przez Bo-Katan. Bardzo mi się podoba tutaj przedstawienie władania mieczem, gdzie widzimy, że Din podczas walki z Alamitami cały czas ma problem z utrzymaniem miecza i jest ten dla niego ciężki, a Bo-Katan, jako że miała już styczność z tą bronią, posługuje się nią łatwo i zgrabnie. Po walce Din Djarin traci przytomność i budzi się przy mini ognisku, na którym Bo-Katan i Grogu przygotowują zupę z pogów. Jest to coś, o czym Mando nigdy nie słyszał i jak Bo-Katan tutaj powiedziała, jest to ironiczne, ponieważ Mandalorianie są na tej zupie wychowywani. Chwilę później mówi Mandalorianowi, że zaprowadzi go do żywych wód Mandalore, ponieważ sam nigdy ich nie znajdzie. Podczas wyprawy opowiada o jej jedynym pobycie w wodach, jak była mała, i o swoim ojcu, którego jeszcze nie widzieliśmy ani w serialach, ani w filmach. Kiedy docierają, czyta mu formułkę, że według legend było to siedlisko mytozaura. I tutaj od razu do głowy wróciły mi słowa Ahsoki z Rebeliantów, że w legendach zawsze jest trochę prawdy, ale o tym za chwilę. Mando wchodzi do wody i zaczyna recytować kodeks, a chwilę później zostaje przez coś wciągnięty pod wodę. Bo-Katan natychmiast skacze za nim i kiedy już go znajduje na dnie, zaczynają wypływać. I co widzą? Właśnie mytozaura. Postać z legend, na której grzbiecie zasiadał pierwszy Mandalor. Wypływają na powierzchnię, mimo że Bo-Katan ma hełm, da się wyczuć to niedowierzanie. No tutaj niestety odcinek się kończy. Bardzo dobry odcinek. Chciałbym, żeby od razu był już następny, albo żeby ten odcinek był chociaż dłuższy i, i żebyśmy usłyszeli reakcję Bo-Katan na mytozaura. Ogólnie odcinek zupełnie odstępuje od budowy dwóch pierwszych sezonów, ponieważ po zeszłym odcinku myślałem, że następne dwa, trzy odcinki będą o szukaniu części do I G i będą to jakieś filery. No a tu proszę, dwie czy trzy minuty na początku i mamy załatwiony ten sidequest. Przedstawienie tego, jak Mando i Bo-Katan posługują się mieczem, też mega w mojej opinii jest. I wisienka na torcie, mytozaur, żywy mytozaur. Coś, czego bym się w życiu nie spodziewał, że zostanie przedstawione w serialu, ani nawet w książkach związanych z tym okresem. Znacznie bardziej stawiałbym na pojawienie się go w czymś związanym z okresem Starej Republiki. Na dzisiaj to koniec. Pamiętajcie, żeby dać lajka, zostawić komentarz. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, zasubskrybować. Sprawdźcie inne filmiki na moim kanale, takie jak omówienie dwunastego odcinka Bad Batch, czy Let's Play Star Wars The Old Republic. Niech moc będzie z wami i do usłyszenia w następnym omówieniu.